Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wczoraj tak kijowo mi poszło, nie mówię, muszę teraz wygrać. Zmieniłem builda. Kurwa. Myślałem, że wyjdzie. Zmieniłem builda teraz, że ich widzieć już na starcie. Widzę, że ze sprintem gra. Jeden cios. I myślałem, że zaskoczy. No, co prawda wyłączyli mi już perka. Jednego. Więc będzie trochę trudniej. Mam cię. No, narzeczona wraca do tego, do domu. Mam nadzieję, że odczytała SMS-a. Dobra. I tam robią, i tam we dwójkę są. Okej, tam robi jedna osoba. Chodźmy do tych. Tam już od razu wysadziło im.
Jakoś.
Tu cię widzę. Wykonimy od razu. Nie wiem, czy ma jakiego... Nie ma perka, no. Ta ma perka na to, że szybciej przebiega. Lusterko.
Ale trudny gracz.
Ma latarkę i to jest najgorsze. A ja w nią nie mogę wycelować. Dostała już strzała jednego. Dalej ganiamy się wokół palety. Odpuszczę jej na razie. Szczególnie, że tu robią gena. Weźmy tego gena od razu.
Biegniesz się uratować? Nie. Tam zrobili we dwójkę. Jednej osoby nie widzę, czyli jest gdzieś blisko. Za mną była wręcz. O Jezu, znowu te... Jeden. I drugi. Od razu ją wieszać. Nawet do tego haka samego zaniosę. A blisko są haki teraz strasznie, bo barba mi nie zadziałała. Tu nie robią. Od razu ją ściągnęli. Chyba środek. Ciebie. Mówiłem, że ciebie. I na dole od razu gen. Tam nie robią. Mieliśmy szofer. Jakie dobre przeczucie miałem, nie? Jezus, jakby to w nią siadło. Leży. Potrzebuję to zaraz topory przeładować, ale tu mam szafkę akurat.
Więc to fajnie by było od razu przeładować. Tam widziałem ją na daleko chyba. Tą osobę. Tego gena pewnie będą chcieli dokończyć. Tak mi się wydaje, że go kręcą. Nie kręcą. Ciągnęli tą typiarę w ogóle. To są dwa geny daleko i tu jest jeden gen. Naprawdę dwa geny bym chciał zostawić w ogóle. Tu mamy typiarę. Ona w ogóle jak już dostanie, to najgorsze jest to, że ale dostała w ryjco też. 1-1. Wybiegła. Pobiegła do domu. Biegnie do domu nawet wręcz. Najlepsze jest to, że ona dostanie i ona też leży. Nie to, co chciałem, ale może być. Ile? 3 siekiery. Dobra, odpalam barbę. Nie robi. Chodźmy tego gena. Mamy 3 geny blisko siebie, więc to wykorzystam. Wcale was nie widać. Szczególnie ciebie. Jeden strzał. I drugi strzał. I tu chyba piwnica była. Więc wykorzystajmy właśnie piwnicę. Całą trójką są przy sobie. Tu nie ma palety.
Ale ładnie posiadało teraz, nie? Dwa strzały, dwa trupy. Leżeć. Jeden w dół. To się próbuje wyczołgać. Bliżej haka chyba mi daje w ogóle. No tu mam haka obok. Ale ładnie, naprawdę teraz ładnie posiadały te topory. Mamy dwa trupy już, więc jest dobrze. Jeden jest w piwnicy, jeden jest na górze. Jezu, z tym buildem faktycznie na odkrywanie jest dużo lepsza gra. Jako... jak to się nazywa? Jako huntreska. Tylko tego perka, bo tak to by też nie poruszowali tak genów. Ona gdzieś tu była. Chyba poszła gdzieś się... Nie widzę nawet w krzakach. Chodźmy sprawdzić tamtego gena w ogóle. Są dwa geny, które oni mogą kręcić przy sobie. Jeden jest właśnie taki oddalony. Który coś tam niby zakręcił, ale nie wiadomo ile. O, może tym razem wyjdzie? Nie kręci. Słyszałem kruka przed chwilą. A, bo ona tu kampiła. Jeden strzał. I drugi strzał. Powiesimy ją. Barba mi pokaże, w razie co przeładowanie mi pokaże. Piwnica? Ja się przeładujmy. Tu ją przed chwilą słyszałem. No, we dwie.
Jeden się skończyło i druga gdzieś tu biegnie. Mamy ją też już. Idziemy po jej śladach. Pobiegła do domu. I dostała w łeb. Także mamy wszystko. Tym razem mecz ugrany. Tylko dobiec do tej, co tu jest. To Mori? Mori na sam koniec. Zróbmy Mori jeszcze. Ach, piękny mecz. Wczoraj nie wyszło, ale dzisiaj mamy to.